Yo, cześć, siemano, mano lewa w górę. Ja jestem FIGHTERv13, wow. A to jest GTA San Andreas. I tak sobie stwierdziłem, o, podogrywał sobie for the rules. Hajsy. Los Sepulchres. Gdzie troszkę co się dzieje. <clears throat> Czekajcie chwilę, głos muszę ogarnąć, a wy to poczytajcie. <clears throat> Okej. I'm back. I co? Ponagrywamy co? <laughs> Okej, let's dance to the party. House party. G. G. Okej. No tak, zawsze gdy zmienię radia. <laughs> Dobra, 4 minuty. 4 minuty na dotarcie gdzieś, ten daleko. Zagapiłem się, bo sobie poprawiałem klawę. Ciężko się poprawia klawę, <clears throat> żeby nie przeciąć żadnego kabla. Okej, ale never fucking mind because jedziemy. Pięknie. Ach, dobra. To co dziś porobimy? Ciekawego. What the hell? Wyprzedzamy. Aj, uach, ta, ta, ta. Tu, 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 tu. Nie ma tak jazda pod prąd. Sorry, laseczka. Dobra, i tu chyba skręcamy. A później jeszcze gdzieś indziej. <laughs> Dobra. Odcięty zapłon, tyle, game over. Okej, i tutaj. Mam rację, mam rację. Głupi katar. No fuck you. Screw you, game. Dobra. Yo, suck to. Sprawdź to. Znaczy ja by rozkminić. Okej.
Przytrzymaj G albo H, albo kilka sekund, aby dodać się zbyt daleko rozwiązać swoją grupę. Okej, jobuś. Not be careful. Nadchodzi. <clears throat> Tam laska płacze. Wygląda to, że koleś z kamizelką kuloodporną. Make take a... Let's dance to the party. House party, house party. Nie tu. No, ziomuś. Chowamy się. Cover, cover. Dobra, przebiegnijmy. Nie, zginę, zginę. Uff, nie wierzę. Rrr. Fuck you, game. Dużo typa jest, ja tam wybiegnąłem na pałę i to mi nic nie dało. Rrr. It's not <clears throat> careful. No, not lag. Dzięki. G. No. Wytrzymałość gogu. Ohoho. No bo ja już tu kopcę laka. Teraz patrzcie. Bum. Dobra. Let's dance to the party. House party. House. <laughs> Nie. It's not too careful because... Czerwone światło. Nie wyrobię się tak fantastycznie. Wiedziałem. Na balasów, okej. Wow. What the hell is going on? Rastafari be. <laughs> Okej. Ach. Dobra, skoro już tu jadę, to już never mind. Nie, ja mam zielone. Ach, jeszcze typa przyjechałem. Typie, sorry, ziom. Ziom, sprawdź to. Fuck, za chwilę mi się auto zacznie jarać i to już nie będzie takie śmieszne. <laughs> Nie. It's not funny, ha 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 ha. Lewy pas, gaz, lewy gaz, pas i płyny miałem powiedzieć. To by też było syte. Dobra, Rastafari.
Come on, no nie wierzę. Może to stąd jakoś wyjechać co najlepsze. Dobra, tu gdzieś był wyjazd. Z tego co się orientuję. Dookoła. Dobra, wyprzedzam naszego bracha w takim samym samochodzie. Dobra. I tutaj. Voila. Dobra, wszystko na sprincie. Bo czas leci. Czemu byłem jeszcze w aucie? Herp derpa. Okej. Grajmy, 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 grajmy. Give him more blood. Naciśnij Hubert pokazuje. Okej. Okej. Nie chcę tego filmiku, można jakoś przesunąć. Tak. Come on, dude, że go nie zauważyliście, to jest po prostu... Fuck me hard. Because... Dobra. Ammo, ammo, ammo. Dobra. And the last one. Das is... Fuck you. Ugh, giń! I know, I know, wiem, że jestem niezły. Czekajcie, bo ja tu mogę wziąć. A kwiatki? Dobra, hajsiwa nie mogę wziąć, bo go nie ma. Okej, ale... Wbijać do auta. Wsiadacie? Nie, no to nara. I ja z sakatą. Proszę, żeby tędy się dało wyjechać. Taki <laughs> wał, nie da się wyjechać, nie wierzę. Ech, dobra.
Dobra, przejeżdżam. Nie przeszkadzać. Nara. <clears throat> Okej, widzę, że mają oni kiepskie auta, więc mamy like a boss, because oni są ciency. <laughs> Nie ma się co oszukiwać. Boom. Dobra. Prosto do domu. Nie, nie, dobra. Like a boss, like a boss, yeah. You do. Wow. <laughs> For the rules, ładnie mi to idzie. Aj, jej, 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 jej. Sorry, boss. Dym. I się nie przeprasza, ha, ha. Ach, pięknie, ale... Fuck. Fuck, całe szczęście. Ej. Dobra, gdzieś tu musi być jakiś wjazd. No, mówiłem. Da, da, da. Już prosto do chaty. Good morning. Mieliśmy mocne tyły, wszyscy cicho, nie, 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 cicho.
I'll catch you later, Carl.
<clears throat> Okej. Widzę, że mam jeszcze jakąś misję z Słyto. 200 hajsu. Weźmiemy. No i co? Lećmy dalej, zapiszmy sobie tak na szybko. Gorzej jak się zrypał zapis. Fuck damn. Jednoczenie rodziny. Rodziny. Nie n, y, tylko n. Ryder jointuje. Big Smoke ten się nudzi. Dobra, co tam CJ? Wyłączę telewizor. Słuchajcie, koledzy. Tak mówiliśmy dosyć Żyjemy family jeszcze raz, ponieważ Balasi zbyt długo wspomnieli naszych ludzi. Podczas gdy mamy kłócić, że ze sobą, więc sobą ekipa family spotka się. Pamiętam tą misję. To jest ta misja. Z czasem się wyrobimy, powinniśmy. Oczywiście. Tych, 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 tych. Okej, pamiętam tą misję, ona jest naprawdę lightowa. Na pewno się w nią będzie fajnie pykać. Z wami z pewnością, ha, ha, ha. Pierwszy Ryder. On będzie stary, on praktycznie.
<laughs> Rejdo. Ładnie. Spokój się. Dobra, mamy zajechać tutaj. Ach, jak ja tam zajechałem. Takie dum, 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 dum. Tylko nie mamy jednego chłopca, musi się tutaj zaczekać. Będziemy tam na wszelki wypadek brachu. Dzięki bracie, prędzej z tymi kolesiami. <clears throat> Okej. Podoba mi się to stare. Spojrzałem wszystkie rodziny dzielnica nie mają być Grove Street. Spokojnie, nie, są smoke. Hej, o fuck, S, A, P, D. Pójdź do Santa, wszyscy nie zostają na swoich miejscach. <clears throat> O kurwa. Tuch, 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 tuch. Rozkaz rock and roll. Wracaj, musimy stąd uciekać. Nie zostawiaj mojego brata, nie jestem gnojkiem. Stary, to bądź skurwysynem. Tak jest, bitch. Wbijaj tu. Ja wbijam do środka, nie bawię się tutaj. Spokojnie, z tobą to jest jakimś... Dobra. Raszujmy, nie raszujesz, nie zyskujesz. Sprawdź to. O, ale bania weszła. Holy snap. To... Nie chciałem. Ginę. Ginę. Mówiłem, że ginę, wiedziałem, że zginę. For the rules. <clears throat> To było bardziej nawet niż pewne. Nie oszukujmy się. Dobra, ale teraz może trochę pójdzie szybciej, ponieważ wiem... Hajsiwa nie wziąłem. Fuck. Dobra, jednoczenie rodziny, spacja, cyk. Tych, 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 tych. Włączymy sobie radyjko. I jedziemy, rock and roll. Fuck. Za głęboko biorę ten zakręt, przyuważyłem. I bardziej tego nie ogarnę. Niestety. Sprawdź to. Dobra, never mind. Because trzeba grać. Nie graszujesz, nie zyskujesz. <laughs> Dobra. Go, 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 go. <clears throat> Muszę zrobić trochę dużo więcej misji. I nagrać trochę więcej odcinków. Fuck, dude. Dobra, niech będzie nawet tak. Tego filmiku się da wyłączyć. To jest lipa, dobra. Wbijam do środka.
Teraz się już nie dam tak łatwo zaskoczyć. I see you. Mogę mieć coś innego? Fuck. Dobra. Lovely. Let's dance, let's dance. Ah, fuck you. Game. Holy shit, ale rush. No. <laughs> Nam się strzelają, no like a boss. <laughs> Dobra. Sprawdźmy, jak to można inaczej jakoś rozkminić. Dobra, widzę Żyda. Może go zabiję? Udało się. Uda się, uda się, uda się, uda się, udało się. Jest! God damn. Dobrze, osłonij mnie tu, przyjacielu. Dobra, lovable. Dobra, covering. Cover, cover, cover. Dobra, ładnie. Jeden zginął, jeszcze ten i mission complete. Lovable. Dobra. Dobra. Elfo. Wkucaj. Dobra, jeden padł. A tam jest sweet. Oh, damn. To musi być sweet, bo to już jest koniec. Dobra. Przykucnij, trochę się wycofaj. Ładnie. Reloading, kto szybciej, to wygrywa. Debil. Fajnie, fajnie, fajnie to wyszło, nie mam co powiedzieć. Jest. Yo, sweet. 18 minut na lajcie. Zjeżdżamy stąd, też tak sądzę. <clears throat> To będzie wciul długa misja, nie wiem, czy tu się wyrobię. <clears throat> Pistoletem maszynowym. Dobra, nie widzę nawet, gdzie oni mnie biją.
Dobra, chyba weszło. Ale I don't know. Sweet, come on, dude. Czy mam jakieś RPG? <laughs> Yeah, Dame. <laughs> Dobra, ładnie to weszło. Okej. Nie wiem, jak z odcinkiem, bo to będzie troszkę jeszcze sporo tego biegania i w ogóle wszystkiego. Ale zobaczymy. O kurwa, co teraz? To Smug Rider. <laughs> Bitches! Bitch, please, wsiadaj. Oczywiście ja naparzam. Kurde, odcinek będzie chyba dzisiaj dłuższy. Gaz do dechy. Sprawdź to, saka to. Wow, jak to chodzi. Czemu muszę reloadować? Oh yeah. Dobra, reloading. Dobra, teraz boom. Dziękuję. Hej CJ, uważaj z lewej. Wow. Rzeczywiście, z lewej. Pal się. Giń. Oh yeah. Damn. Ale mi dziś idzie. Ojej, muszę zloadować. Boom. Boom. Dziękuję. Dobranoc. Czekaj, do dołu, do góry, a do góry jest na dół. <laughs> Dobra, teraz jeszcze przyłączy się do nas motocykliści. Motocykliści. I tak sobie nie pojedziesz, ziomuś. O, fuck. Wypadł mi stąd. Ziomuś. Wybuchnij. Trz. Dobra, dobra, no ziom, buch. Dobra, lovable. Dobra, tam ci chyba nie wiem, czy ze mną będą jechać, czy nie. Czyli jednak. No, ziom. No. No, nie wierzę w typa.
No. Boom. Boom, dziękuję. Jeszcze jeden. Boom, boom, dziękuję. Coś jeszcze? Czas odcinka? No trochę spory. Jeszcze to wychodzę. Fuck. Dame, Dame. Arrgh. No nie mogę w niego strzelać. Wsparcie smoke. Nie kurwa, wychodzę. O stary, umrzemy. O. Holy shit. Chory odcinek. Damn. Wow, ale puste auto. Czyli przeżyliśmy tam i w cysternę. Boom. Oh yeah. Dobra, i tutaj zakończymy sobie odcinek, bo wyszedł naprawdę lightowo. <laughs> Kurwa, będzie Joe! Pierwszy musimy stąd spieprzać. Ryder ma rację, wszystko będzie. Dobra. Idę sobie like a boss. Dobra, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za odcinek. Stąd sobie już dotrę także do domu. I to by było na tyle, także trzymajcie się. Manko. Yo.